Cześć, witajcie, doktor Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla Yamaha Bulldog B T tysiąc sto. E, praktycznie analogiczna modyfikacja do tej, e, którą prezentowaliśmy jakiś czas temu, mianowicie soczewka biledowa plus podkówka. E, no, główna różnica właśnie to kształt tego światła do jazdy dziennej. Wtedy mieliśmy podkówkę, no, podkówkę w stylu płaskiej góry i otwartego dołu z takimi dwoma ramionami. Teraz mamy niepełny okrąg, czyli bardziej zbliżono do takiego klasycznego kształtu podkowy. No i oczywiście trochę inną maskownicę, tak żeby to wszystko tam schować. Oczywiście cały czarny środek i przeczyszczenie tego wszystkiego. Mamy tutaj także system D L Switcher, o którym za chwilę powiemy. Od tyłu żadnych w zasadzie zmian. Yy, oryginalny korek, oryginalna instalacja, także tutaj nie było potrzeba wprowadzania żadnych, nie było potrzeby wprowadzania żadnych zmian. Środek cały na czarno, ustabilizowane zostały te mocowania regulatorów tutaj wewnątrz, ponieważ one były już trochę wybite, luźne, no i powodowało to też zasyfienie lampy w środku. Tutaj też jest taka nakładana rameczka na odblask, która w oryginale jest tylko wciskana i to powoduje, że ona wibruje, ona się wyciera, a także dodatkowo zapyla nam wnętrze tego reflektora. Teraz to wszystko jest ustabilizowane, podklejone. Oczywiście soczewka, światło mijania i drogowe, podkowa jako światło do jazdy dziennej, żaróweczka LEDowa w miejscu światła pozycyjnego. Mamy tutaj system D L Switcher, dzięki czemu po uruchomieniu motocykla zamiast światła mijania uruchamia nam się światło do jazdy dziennej, czyli w tym przypadku ta podkowa. No i tak sobie jeździmy na automacie. Żeby przejść na światło mijania, trzeba przytrzymać długie drogowe na około pięć sekund. Za chwilę sobie to pokażę. Będziecie widzieli, jak to wygląda. Ok, modyfikacja praktycznie taka sama jak poprzednio, także jeśli ktoś chce zobaczyć tamtą modyfikację, to bez problemu znajdzie ten reflektor na naszym kanale. Ja sobie go teraz podłączam i pokażę Wam, jak, jak zaświeci. Dobrze, zobaczmy sobie teraz, jak to wygląda ten reflektor uruchomiony. Zaczniemy sobie od światła pozycyjnego. Tutaj akurat wielkich zmian nie ma. Jedynie ta żaróweczka LEDowa, ale wygląda to całkiem fajnie. No i po uruchomieniu motocykla mamy nasze światło do jazdy dziennej, czyli tą podkowę. No i wygląda to w ten sposób. Oryginalnie w tym momencie uruchomiłoby się światło omijania, no a dzięki systemowi D L Switcher mamy naszą podkówkę. I wygląda to w ten sposób. Oczywiście teraz możemy sobie użyć światła drogowego. Ja tutaj postaram się zasymulować.
Oczywiście tak długo jak trzymamy, soczewka się świeci. Po przytrzymaniu około pięć sekund, cofnięciu, uruchamia nam się tryb światła mijania. No i teraz mamy nasze światło mijania. Podkówka wciąż świeci, żeby to dobrze wyglądało. Pozycyjne wciąż jest uruchomione, no ale mamy oczywiście światło mijania. Ok. Jeszcze raz sobie uruchomimy pozycyjne światło do jazdy dziennej. Wygląda to w ten sposób. Modyfikacja podobna do wielu, jakie robimy. Oczywiście kształt reflektora taki dość nietypowy, bo praktycznie całkowicie okrągły. Zazwyczaj tego typu reflektory no, są po prostu okrągłe, mają wkłady i obudowy. Tutaj jest, można powiedzieć, klasyczny układ reflektora, czyli jest klosz, obudowa, wewnątrz jest odblask, który wisi na regulatorach, więc troszeczkę jest to inna modyfikacja niż po prostu wymiana wkładu, ale jak najbardziej do wykonania, chociaż miejsca w lampie nie ma dużo. Ale tak jak widzicie, udało się to zrobić. Ok, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Do następnego.